Siema, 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 kryptowariaci. Popatrzcie sobie na tego pana. Jakiś Henryk Zeberg. Szczerze mówiąc, nie sprawdzaliśmy, kim on jest. Mamy go od naszych znajomych. Popatrzcie na tą datę i na to, co on powiedział. On powiedział, że dolar właśnie się zamienia w swoim trendzie w dół i niesamowicie się wzmocni, co spowoduje do potężnej wyprzedaży na wszystkich aktywach. I mówimy tutaj o właśnie akcjach, o krypto i o właśnie metalach szlachetnych i tak dalej. Co ciekawe, on to zapowiedział już, uwaga, w czerwcu 2021, czyli bodajże 2, 3, 3, tak 3-4 miesiące przed tym, kiedy to się okazało rzeczywistością. I uwaga, czy miał szczęście, czy rzeczywiście tak fajnie tą analizę zrobił, że trafił? Nie wiadomo. Fakt faktem jest, że elegancko uprzedził wszystkich przed tym faktem, w tym fajnym takim, w takich fajnych widełkach 3-4 miesięcy. I to jest przeszłość. Ale uwaga, ten sam pan teraz nam zapowiada, że skończyła się wyprzedaż i będziemy mieli niesamowity wybuch. Po angielsku to się nazywa Major Blow off Top, czyli wybuch przez wielkie oczekiwania w stronę do góry, a zaraz po tym wybuchu największy krach, jaki kiedykolwiek był na ziemi od roku 1929. Czyli on spodziewa się, że będziemy szli teraz niesamowicie w górę. Nie wiem, jakieś dobre wieści, może skończy się wojna, jakieś coś tam się ładnie tak nam poskłada w tym świecie, że będziemy szli w górę. Więc wydaje nam się, że to mogłoby się zacząć w przyszłym roku, tak jak o czym no właśnie mówiliśmy wcześniej, że może to się wszystko fajnie zacząć składać w przyszłym roku, ale on mówi, że zapowiada nam, że będzie jeszcze większy krach zaraz po tym wzroście w górę. Co jest dość ciekawe. Zobaczymy, jak to będzie.
Nie mam pojęcia, czy to się zdarzy, ale raz miał rację, może będzie miał rację po raz drugi. Więc chcielibyśmy tylko, żebyście mieli w głowie, wszyscy ci to tak przewidują, ci analitycy, ci traderzy, to raz trafią, raz nie trafią, nie? No ale będąc tak dość dużo przed i wskazać dość dobrze, to no niewielu się udało. Także obserwujemy, co się będzie działo i znowu jak będzie mania, znowu jak będą te ceny wariowały i będziemy znowu bogaci, to pamiętajcie, co ten pan powiedział, bo on powiedział, że przed nami jest, zaraz po tej manii, czeka nas jeden z największych krachów na świecie. Więc miejmy to gdzieś z tyłu głowy i bądźmy gotowi.